Orędzie 492, Rubbio, Vicenza, 10 kwietnia 1993 roku. Wielka Sobota. Przy każdym grobie. Trwajcie ze mną na modlitwie w ciszy i oczekiwaniu przy grobie, w którym spoczywa martwe ciało mojego Syna Jezusa. Najmilsi synowie, pozostańcie blisko mnie w dniu mego nieskalanego bólu. To dzień mojego nowego i duchowego macierzyństwa. To jedyny dzień, w którym pozostałam bez mojego syna. To jest pierwszy dzień, w którym poczułam się powołana do spełniania zadania mamy wobec was, Kościoła i całej ludzkości. Począwszy od tego dnia jako mama, jestem przy każdym grobie, w którym składane jest każde moje nowe dziecko. Jestem przy grobie, w którym spoczywają miliony niewinnych dzieci, nigdy nienarodzonych, zabitych w łonach swych matek. Widzę niezliczone groby zgromadzone w nowym grobie, w którym złożone jest ciało mojego Syna i obfite łzy płyną po twarzy mamy. Płacze ona nad tymi wszystkimi dziećmi, zabitymi w tak nieludzki i okrutny sposób. Jestem przy grobie, w którym leżą ofiary nienawiści, przemocy i wojny, złożone we wspólnych mogiłach, bez żadnego przejawu ludzkiej litości. Jestem przy grobie, w którym spoczywają w śmiertelnym śnie wszystkie moje grzeszne dzieci, ubodzy, chorzy, odrzuceni, prześladowani, uciskani i podeptani. Jestem przy grobie, w którym zgromadzone są śmiertelne szczątki moich synów kapłanów, osób zakonnych oraz tych, którzy poświęcili życie na służbę mojemu Synowi Jezusowi. Przy każdym grobie chcę dziś czuwać razem z wami, moi umiłowani, w bólu i na modlitwie. Od tej wielkiej soboty każdego dnia obfite łzy płyną z moich matczynych i miłosiernych oczu. Płaczę nad każdym moim nowym dzieckiem składanym do grobu. Przede wszystkim jednak czuwam przy każdym grobie w nadziei i oczekiwaniu. Od chwili, gdy mój Syn Jezus wyszedł z grobu jako żyjący zwycięzca śmierci i piekła, czekam z ufnością na chwilę, kiedy również wszystkie moje dzieci wyjdą ze swoich grobów, aby mieć na zawsze udział w nieśmiertelnym życiu, które Jezus otrzymał dla was przez swoją śmierć i zmartwychwstanie.